Priwiet! Siemano, tutaj Wiking Barbell Brothers. Dzisiaj pokażemy wam, jak zrobić prawdziwe męskie lody. Żadnych kalafiorów, żadnych pierdół, prawdziwe keto lody. Są to najlepsze lody. Podnoszą libido, wzmacniają wzwód, sprawiają, że kobiety na ciebie będą lecieć, a przy okazji wpalasz tkankę tłuszczową. Mamy tutaj białko, najlepsze norweskie białko z mleka niedźwiedzia polarnego. Mamy tutaj mleko kokosowe. Mamy tutaj mleko migdałowe. Mamy tutaj dziwny owoc, której nazwy nie wiem, nie znam. Mamy jedną sztukę, drugą sztukę i trzecią sztukę. A na koniec założę siatkę na głowę i nagrywamy dalej.
Siemano, dzisiaj robimy lody, tak jak Miki mówił. Dawaj mi tutaj awokado. No, robimy nasze Barbell, Barbell Brothers lody, nie Barbell Kitchen, chociaż Dawida po, pozdrawiamy serdecznie. Pięknie najpierw obieramy.
Dramatyczny najazd.
Takie trochę niedojrzałe jest. Piękne lody, L C H F, nie z żadnych kalafiorów, na te wasze diety, jakieś tam low carbowe, nie wiem, jakieś jecie tam gówna, prawdziwe żarcie, real food, tylko takie promujemy od zawsze. Ogólnie na kolejny raz będzie jeszcze odcinek z Barbell Mamą, także na pewno będzie ciekawie, przede wszystkim smacznie, tłusto i dużo.
Kamil Koczwara, trener personalny.
Kurwa.
Kamil próbuje rozgnieść awokado.
Jakie to są jaja.
Kamil? To kurwa zerka na nas. Krojenie gotowe. Blender.
Dobra, starczy, bo to się nie, nie rozmyślimy. Dobra, tutaj się puści jakąś muzykę, nie? Tak. Hmm?
Teraz następuje przełomowy moment w robieniu lodów. Będziemy mieszać pozostałe składniki. Na początek mleko. Jakie to jest, Kamil, mleko, bo nie umiem po angielsku.
Migdałowe.
Migdałowe mleko. Szklanka. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Wlewamy do pojemnika. Stevia. Można używać ksylitolu, ale używamy stevii, bo wolimy aromat. A propos aromatu, waniliowy i mleko kokosowe. Ile się da, bo tak.
A Wiking białko?
Racja.
Pokaż tutaj ładnie białko, jakie mamy. Viking Whey.
Białko z mleka niedźwiedzia polarnego. Izolat i koncentrat oraz hydrolizat.
Białka serwatkowego.
Miarki są dla cioty.
No.
Kiedy wszystkie składniki są już gotowe, wystarczy je połączyć.
Wkładamy lody do zamrażarnika. Miejsca trochę nie ma.
Dopchnij nogą.
O, poszło.